No, zostało tylko podium, czyli wystartujemy dzisiaj, a jutro rano już się zaczynają prawdziwe zawody. No cieszę się bardzo, że wreszcie te słoneczko tutaj się pojawiło, bo na shakedownie jeździliśmy w deszczu i, i tak było ślisko, zupełnie nie dakarowo, ale z tego co wiem, jutro bardzo fajne O S, sto siedemdziesiąt kilometrów, z tego oczywiście siedemset dojazdówki, a prawdziwy rajd chyba się zacznie pojutrze, pięćset osiemdziesiąt kilometrów odcinek specjalny. Organizatorzy mówią, że mogą zgubić znaczną część zawodników, także trzeba być bardzo czujnym, ale też jechać bardzo szybko. Jesteśmy dobrze przygotowani, e, dysponuję świetnym sprzętem. Mam nadzieję, że Xavier będzie cały czas mnie dzielnie prowadził tam, gdzie droga biegnie, tam, gdzie wszystkie waypointy i C P będą. Także bardzo bym chciał, żebyśmy, e, równym, szybkim tempem podróżowali w tym rajdzie, a wynik się znajdzie.
Czego najbardziej się obawiasz w tym Dakarze? Konkurencyjnych samochodów, czy trasy, czy własnych słabości?
Cóż, myślę, że ten Dakar będzie wyjątkowy, bo po raz pierwszy będziemy naprawdę na, wysoko-, na dużych wysokościach. E, z tego co wiem, to w Boliwii cztery tysiące metrów i, i takie szybkie bardzo wjazdy na dużą wysokość i zjazdy. E, no, niektórzy twierdzą, że będzie to bardzo ciężkie. Nigdy aż na takich wysokościach nie jeździłem. Nie wiem, jak się będzie organizm zachowywał, ale z tego co wiem, to i tlenu brakuje, a nie daj Boże, jak się coś dzieje, czy trzeba nawet koło zmienić, to ogromne ilości energii człowiek zużywa i w zasadzie wydaje się, że trzy śruby odkręciłeś, <laughs> zdejmujesz koło i już nie masz siły. Także to będzie trudny etap. No i oczywiście Marathon Day, e, który chyba zrobi nam, e, największy bałagan, bo ponad tysiąc kilometrów, e, siedem kół tylko, wszyscy się zastanawiamy, jak z tymi kołami będzie. Także jest parę momentów, e, nad którymi się zastanawiamy, ale ogólnie dysponuję świetnym sprzętem, samochód się nie powinien psuć. Wierzę, że Xavier będzie cały czas mnie prowadził tam, gdzie trzeba, a ja wykonam swoją robotę, będę tym okrągłym kręcił, prawy pedał maksymalnie wciśnięty, najlepiej, żeby cały czas się opierał o podłogę i będzie dobrze.
Co myślisz o debiutującym w Dakarze Peugeocie? Co myśli zespół?
Cóż, no pojawił się bardzo silny konkurent. Wszyscy wiemy, że Peugeot wybrał kategorię, która ma ogromny potencjał, bo wszyscy wiemy, że przepisy, e, dają szansę dla buggy w tej chwili na zwycięstwo i samochody są lżejsze, szybsze, sprawniejsze i w naszym przypadku, e, my liczy, liczymy na to, że po prostu nasze samochody będą bezawaryjne, będą perfekcyjnie jechały od startu do mety i to jest nasza siła, ale, ale no wiadomo, że, że Peugeot nadchodzi. E, wszyscy tak zapominają trochę o Toyocie, ale ja myślę, że Toyota w tym roku w, w rękach Giniela, Giniela de Villiers będzie robiła no, dużą robotę. Dwóch jeszcze bardzo szybkich zawodników. E, i, i myślę, że, że Toyota będzie dosyć silnym dla nas konkurentem, tym bardziej, że wiem, że ci zawodnicy są dobrze przygotowani i że wszystko będzie działało, ale, ale cztery mini bardzo szybkie. Myślę, że ze, ze dwóch, trzech zawodników jeszcze w mini będzie też bardzo konkurencyjny. Jest, jest z kim się ścigać.